Cykl filmów informujących o lokalnych usługodawcach i producentach działających w ramach marki regionalnej Szwajcaria Połczyńska. Szwajcaria Połczyńska. Unikalny przyrodniczo mikroregion rozciągający się na obszarze gmin Połczyn-Zdrój, Złocieniec, Barwice, Czaplinek i gminy wiejskiej Świdwin. I tak dzisiaj pokażemy Państwu niesamowite miejsce w gminie Czaplinek, nasiąknięte historią Polski i Pomorza Zachodniego, jakim jest zespół pałacowo-folwarczny w Siemczynie, z jego centralnym zabytkiem, ponad 300-letnim barokowym pałacem. Szwajcaria Połczyńska to piękna, dzika, nienaruszona przyroda, ale również niezwykła historia tej ziemi i jej dziedzictwo. Jak spojrzymy na mapę Drawskiego Parku Krajobrazowego, na jego północnej granicy znajdziemy Połczyn-Zdrój. Dokładnie na jego południowej granicy leży wieś Siemczyno, której historia sięga 1292 roku. Zespół pałacowo-folwarczny w Siemczynie powstał w końcu XVII wieku. Natomiast okazała siedziba rodu Golców, niemiecki von der Goltz, a mianowicie barokowy pałac, został wybudowany w latach 1722-1726. Długo można by opowiadać o historii tego miejsca, ale na więcej szczegółów zachęcamy do odwiedzenia Muzeum Ziemi Pomorskiej, które zlokalizowane jest w pałacu. W pałacu zlokalizowane są dwie wystawy stałe. Interaktywne Muzeum Baroku, zlokalizowane w piwnicach, gdzie można poczuć, jak żyło się w czasach baroku, jak wyglądała garderoba, kuchnia czy gabinet architekta. Posłuchać barokowych instrumentów, dotknąć materiałów i poznać historię pałacu. Natomiast na strychu zlokalizowano uniwersalium rzemiosł różnych. W pałacu odbywają się również wernisaże sztuki współczesnej oraz zlokalizowana jest jedna z największych na Pomorzu Zachodnim wystawa porcelany stołowej. Do pałacu przynależy zabytkowy park ze stawem oraz przepiękna ponad 200-letnia aleja lipowo-grabowa. W parku znajdują się również kosze do gry w dysk golfa oraz labirynt, a między aleją a stawem przejdziemy odkopanym historycznym przejściem podziemnym. Dysponentem tego miejsca jest Henrykowskie Stowarzyszenie w Siemczynie, które realizuje wiele otwartych dla publiczności ze wstępem wolnym wydarzeń kulturalnych.
Najważniejszym są Henrykowskie Dni w Siemczynie, spotkanie z historią, rekonstrukcje historyczne, prezentacje i warsztaty z rzemieślnikami, a na koniec sobotniego dnia koncert Filharmonii Koszalińskiej. Zabudowania folwarczne wybudowane na przełomie XVIII i XIX wieku zaadoptowane zostały na hotel i restauracje. Dawne chlewnie stały się miejscami wypoczynku, a magazyny zbożowe pokojami o wysokim standardzie. Hotel otwarty jest całodobowo i realizuje usługi zarówno dla klienta indywidualnego, jak i zorganizowanych grup. Posiada sale konferencyjne i mniejsze sale szkoleniowe. Organizowane są również wydarzenia plenerowe, wesela. Zespół pałacowo-folwarczny w Siemczynie to jeden z przykładów bogatego dziedzictwa historycznego, które czeka na odkrycie na południowych rubieżach malowniczej Szwajcarii Połczyńskiej, regionu znanego z niesamowitych walorów przyrodniczych, takich jak zielone lasy, krystaliczne jeziora i urokliwe wzgórza. Odwiedzając tę krainę, warto zatrzymać się w Siemczynie, aby nie tylko podziwiać jej naturalne piękno, ale także zgłębić fascynującą historię regionu.